gmail.com. Siemano, dzień dobry widzowie. I proszę bardzo, obiecałem, a więc jest. Bez przedłużania. Nie, jeszcze na wstępie małe, małe takie podziękowania dla Was. Słuchajcie, to tutaj dużo osób pisało, że zostało zainspirowanych do trenowania właśnie przeze mnie, do stworzenia sprzętu właśnie przeze mnie, także bardzo się cieszę. O, to w ogóle jeszcze jakąś propozycję współpracy dostałem. Dobra, później sobie zobaczę, bo to mail taki, wiecie, służbowy. Ja żartuję oczywiście. Ale bardzo chętnie powiem słów kilka. Także bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszą siłką nadesłaną przez Timura. Cześć, a oto moje królestwo w starym domu po dziadkach. Pozdrawiam. Timur stworzył sobie siłownię i co chcę powiedzieć? Widzę, że taka bardzo klasyczna, spokojna siłownia. Każdy z Was dostanie ode mnie sugestię, co na przykład ja bym dodał w takiej siłowni. Od siebie. Jak już jesteście na odcinku, to każdemu powiem słówko. Są poręcze do dipów. Kurczę, widzę, jest wszystko. Nie widzę poręczy do dipów. Brakuje poręczy do dipów, Timur. Ale ogólnie widzę jeden plakacik w rogu. Dodałbym jeszcze kilka plakatów, aby fajnie ją ozdobić tą siłownię. Widzę, ściany są takie podrapane, ale mimo to myślę, że jeszcze kilka takich, wiesz, smaczków tutaj by nie zaszkodziło. Tak czy siak, widzę, są puzzle na podłodze, ład, skład, porządek, fajna siłownia, ale mówię, troszeczkę smaczków dla takiego charakteru ja bym dołożył. Kolejną siłownię nadesłał mi Maniak. Maniak 36, Maniak chyba siłowniany, patrząc po tej siłce. I Maniak, widzę, sobie w pokoju pyknął siłkę, jest ława, jest asekuracja, są ciężary w ogóle, czy ja dobrze widzę, z betonu odlane i to tak naprawdę widzę, fajnie są zrobione te ciężary. Mamy lustro, mamy drążek, mamy poręcze do dipu, widzę, nie ma wyciągu. Kurczę, z racji tego, że jest pokój, to też nie możemy tutaj poszaleć, ale tak czy siak można by było tu zrobić kompletny trening. Podciąganie bym zrobił, dipy bym zrobił, wyciąg. Jakiś ewentualnie wyciąg, chociaż może masz, ale nie widzę. A jest, widzę wyciąg, widzę, jakaś guma wisi z ciężarem, także chyba jest wszystko. Również bardzo fajna siłownia, Maniak. Pakuj tam w domu, pewnie między przerwami, pakujesz tam, że jesteś młody, to pewnie między tam lekcjami sobie ładujesz między... No, nieważne. Kedzi. Cześć Michał, przesyłam Ci zdjęcia mojej siłowni. Głównie zrobione jest przez mojego tatę, ale coś tam trochę dodaję od siebie. Jestem Twoim widzem, mam nadzieję, że spodoba Ci się moja siłownia. PS, nagrywaj więcej odcinków, pozdrawiam Mateusz. Mateusz, również Cię pozdrawiam i już wchodzimy w Twoją siłownię. O kurczę, i to jest prawdziwa kuźnia, powiem Wam. W takich miejscach od razu to czuć, ten taki klimat, nie wiem jak Wam to powiedzieć. Jak macie dwie siłownie, nawet u siebie w mieście i macie taką siłownię zwykłą sieciową i macie taką właśnie siłkę z klimatem, to właśnie tutaj czuć ten klimat. Walczyć, trenować, Warszawa musi panować. Ciekawy cytacik, ale jest wszystko, widzę, jest taki klimat, że jakbyście rzucili hantlami, to by się nikt nie obraził i sam by jeszcze dorzucił, także jest naprawdę duży charakter, naprawdę siłka sztos, ma właśnie ten klimat ma. Bartek Grabiec. Cześć, podsyłam zdjęcia mojej siłowni, znajduje się ona w piwnicy, w pokoju, która ma około 18 metrów. Troszkę sprzętu jest kupionego, a trochę zrobionego samodzielnie z pomocą mojego taty. Może i nie jest w niej dużo sprzętu, ale całe ciało da się przetrenować, zaraz sprawdzimy. Mam jeszcze dużo rzeczy w planach do zrobienia. Bartek, co mi tu przysłałeś? Widzę trochę kolorowa podłoga. W sumie dodaje to takiego ciepła trochę do tej siłowni, takiego Takie, wiecie, przytulności, że jesteście w miejscu i nie czujecie się, bo na przykład przed chwilą u Mateusza był, wiecie, taki chamski klimat, a tu właśnie na spokojnie, troszkę tak właśnie może sieciówkowo, możecie sobie przyjść na spokojnie, grzecznie, elegancko, pijąc kawkę, robiąc trening, ale widzę, jest wyciąg, są poręcze, aha, bo wyciąg jest zrobiony w ten sposób, ciekawe rozwiązanie, taki zwykły po prostu na rolce, jest ławka, skośna, prosta, są ciężary i chyba znowu właśnie nie ma poręczy do dipów. Kurczę, muszę chyba wam jakiś sposób na proste poręcze pokazać, bo widzę, że kolejny raz nie widzę. Albo Bartek nie ma, albo nie widzę. Czy coś bym dodał, Bartek, u ciebie? Poręcze do dipów i jakieś dwa plakaty z tyłu. Poza tym widzę ład, skład i porządek. Ty pisałeś o jakimś syfie, ale tu jest naprawdę bardzo ładnie. Grzegorz napisał: mam 15 lat i trenuję na swojej siłowni 3 lata. Kurczę, to trochę trenujesz. Idzie na niej zrobić wszystko i więcej. Udało się wycisnąć na nią pierwszą stówę i przymierzam się pod pierwsze 200 w martwym. Trzymamy kciuki. Z czasem jak zrobi się miejsce, dojdzie więcej sprzętu. Pozdro. Widzę tak, są jakieś raki, jest wyciąg, jest perkusja. O kurczę, czyli w wolnych chwilach widzę nie tylko trening, ale i granie. Jest drążek do podciągania, jest drabinka, sprzętu masz dosyć dużo. I widzę, masz tam dosyć gęsto, stojaki widzę takie masywne. Widać, że to nie jest tylko siłownia, ale to jest takie miejsce, taka trochę twoja enklawa. Troszkę plakatów bym dorzucił, poza tym jest beautiful, można pakować. No i 200 tutaj pierwsze w martwym, mam nadzieję, że już pykło. Myślę, że od tej pory już pykło to 200 w martwym, a jeżeli nie, to trzymamy kciuki. Ty masz 15 lat i 3 lata już tam trenujesz, czyli miałeś 12 lat, jak zaczynałeś. No niesamowite. I 200, już stuwa poszła i 200 w martwym się szykujesz? Niezły wariat jesteś, powiem ci. I siłownia naprawdę sztos. W takiej kuźni powstają młode dziki. Obciążenia znajduje się tutaj 320 kg, a 70 czeka w garażu do zrobienia. Siłownia cały czas się rozwija. Niedługo jedziemy na złomowisko po materiał do drążka i poręczy do dipów. W planach jest budowa bramy, kupione zostały tu ławka, gryfy, a wyciąg i wszystko inne zostało zrobione własnoręcznie przeze mnie w garażu pod czujnym okiem taty. Widzę ławka zrobiona z kozła, takiego robi się skok przez kozła w szkole, pamiętam, w gimnazjum skakaliśmy. Ciekawe rozwiązanie, ciekawe jak na takie się wyciska. Są chamskie stojaki, bardzo mi się to podoba. Widzę jakiś tam dziczek w tle wisi, tak jak u mnie. W ogóle pamiętajcie, że na dziku z kodem zetoro macie 5% zniżki. Widzę, są gumy, jest wyciąg, poręcze do dipów i drążek zaraz będą. Jest tutaj klimacik w ogóle. Tutaj bardzo dobrze trening by wchodził wieczorem, w nocy letniego wieczoru. I myślę, że bardzo dobrze wchodzi. To musi być niesamowite światło do zdjęć. Bardzo fajna siłownia, Seba, i jesteś bardzo młody, także działaj. Krywciu wysłał zdjęcie siłowni i tutaj u Krywcia widzę ogromny ład i skład. Patrzcie, mamy dużo rzeczy, mamy mały metraż, ale wszystko ma swoje miejsce. Nie jest gdzieś tam porozrzucane, tylko tak. Są stojaki na hantle, ława ma swoje miejsce, stoi tak w rogu, ale tak, że jeszcze można robić bez kłopotu. Są raki, ich pewnie tam też trzaskasz przysiady. Brakuje po raz kolejny drążka i... A nie, chyba jest, tutaj chyba jest drążek, czyli poręczy do dipów tylko brakuje. Po raz kolejny, kurczę, co wy macie? Muszę chyba wam jakiś projekt wymyślić tanich poręczy do dipów. Mordownia Gym. Swoją drogą u Kuby byłem jakiś czas temu, także odcinek z odwiedzin u Kuby macie tutaj. Polecam, warto zobaczyć, tu Siłownia Kuby mocniej pokazana była, ale tutaj tak pokrótce sobie przelecimy. U Kuby jest klimacik, są stare deski, jest to co na Zetoro. Ja lubię właśnie taki klimat, siłownia Kuby bardzo mi się podoba. Raz już ją widziałem, a wy widzicie teraz, jak nie widzieliście. Kuba też bardzo młody swoją drogą, nie pamiętam, chyba 15 czy 16 lat. Poprawna siłownia, można się spompować. Zresztą pompowaliśmy się. Janek, co ty tu stworzyłeś? W pokoju siłownia. Kurczę, są plakaty, jest ta grucha do uderzania, jest wyciąg, są ciężary, są gumy, w ogóle jaki porządeczek tutaj masz elegancki. I <laughs> sam fakt tego, że masz tu w pokoju, widzę, tu jakieś książki obok stoją. Kurczę, ja pamiętam w pokoju, co ja miałem kiedyś w pokoju postawione? Komputer miałem, pamiętam, dużo miejsca mi zajmował z biurkiem. Miałem jakąś szafkę, jakieś tam krzesła i już nie było na nic miejsca. A tutaj Kuba sobie wjeżdża, zrobił sobie siłownię, w międzyczasie sobie pakuje. Bardzo fajnie. Kubę widzę też, że ogranicza przestrzeń, no bo jesteśmy w domu, ale jakiś drążek i poręcze do tipów jakby wjechały. Jachu. W ogóle kojarzę siłownię Jacha, bo wydaje mi się, że jak byłem u chłopaków z WK i ocenialiśmy siłki, to właśnie siłownia Jacha była wtedy w odcinku. Taka bardzo charakterystyczna. Tutaj ogólnie duży klimat u Jacha, przynajmniej moim zdaniem, robią te skosy, że jesteśmy na poddaszu. Ciekawe w ogóle jak z temperaturą tutaj u Ciebie. Taką widzę trochę góralską chatę masz, ale masywny wyciąg, ja pierniczę, ale to wygląda. Tu jakieś widzę, takie masz drabinki u góry pozawieszane, jakieś puchary widzę są. Widać, Jachu, że jesteś wyjadacz. Jeszcze napisałeś, że w 100% zrobiona samodzielnie. Ogrom pracy tutaj włożyłeś, bardzo ładna siłownia. Nie wiem tak szczerze mówiąc, czy coś bym osobiście u Ciebie dodawał, może kilka plakatów, ale nie wiem, czy by nie zaszkodziły, bo masz tutaj tak bardzo ładnie i czyściutko. Mogłyby Ci trochę przeszkodzić. Siłownia Hades u Eryka. Muszę sobie wypakować plik. O kurczę, Eryk. Widzę po miniaturkach już. Jest mocno, widzę Eryk. Aha, bo tutaj mamy progres siłowni, tak? Okej, ogólnie co tu u Eryka się zadziało? Tu widzimy fajną transformację siłowni. O, w ogóle widzę jakiś trening boksu nawet wjeżdżał. <laughs> Chłopaki widzę ostro jadą z tematem. Fajne połączenie kolorów, czarny i czerwony. Moim zdaniem to zawsze dobrze współgra. Są dziczki, jest ława jedna, jest ława druga. Kurczę, dużo masz tutaj sprzętu. Widzę nawet, aha, to widzę nawet oglądanie jakieś było organizowane. Bardzo fajna siłownia, Eryk. Trochę plakatów ja bym dowiesił i bajka. Like. Eryk, like dla Ciebie. Byczek, byczek. Byczek ma 13 lat, nazywa się Adrian i zbudował siłownię od zera. O kurczę, byczek, stalowa kuźnia, ale masz tutaj klimacik. JTCNW, jest brama, jest ława, ależ kuźnia, ja pierniczę. Pistolet z dzików, fajnie to wykombinowałeś, jest półeczka. W ogóle jaki porządek tutaj u Ciebie jest. Stalowa kuźnia, są dywany, jest klimat, niesamowity tutaj masz klimat, powiem Ci, nie do podrobienia przez te ściany. Nic tutaj nie maluj, bo tylko zepsujesz. Drążek, nie widzę, to tylko drążek jeszcze dokładasz i tak o. I siłka taka o. Siłka użytkownika stopia. Ale ta cegła daje klimat, ale ona daje niesamowity klimat. Hamerek, kurczę, ale tutaj jest dusza po prostu w tej siłowni. Nie wiem, widzicie to? Te sofy, telewizor.
What the fuck? Nie wiem, ile ty tutaj masz metrów. Widzę, że masz chyba trochę mało, tak jak u mnie po nagraniu, ale kurczę, ten klimat nie do podrobienia. Jeszcze ta kolorystyka, ten pomarańcz tych urządzeń. Widać, że zrobiłeś to z takim pomysłem. Tutaj nie mam się do czego przyczepić. No siłka moim zdaniem 10 na 10, o tak powiem. 10 na 10 siłownia. Gabriel wykonał remont siłki. O, i Gabriel ma taką, widzicie, poprawną siłóweczkę, wyrzucił stary piec, pyknął sobie siłkę. To było tak, Gabriel robił siłkę, stary piec out, wjeżdża ława, wjeżdża siłka i można ładować. To mi się podoba. W ogóle przemiana siłowni w straży, słuchajcie tego. To jest siłownia u strażaków. No strażacy mocno jadą z tematem. W ogóle strażacy dla mnie to jest inny level. Fajna siłka, pozdrów całą ekipę. W ogóle jeszcze musiałem się dograć, bo tą siłkę zobaczyłem podczas montażu. Wcześniej nie ładował mi się film i zobaczcie, jak ta siłownia się zmieniła, jak to w ogóle teraz wygląda w stosunku do tego, co było wtedy. Strażacy, ogromne chapeau bas, bardzo mocno daliście radę i teraz nie do poznania, rewelacja. Siłkę z piwnicy podesłał nam S-Headman Bartu. Słuchajcie, jest ławeczka, jest wyciąg, są pustaki i tyle. Jest cegiełka, na spokojnie, bez jakichś zbędnych atrakcji. Wpadamy, robimy serię ławy, wypadamy i tyle. Gratuluję. Jakub ma 14 lat i dostał trochę sprzętu od taty, a siłkę sobie buduje w jakimś takim ala małym domku letniskowym. Jest drążek, jest ława, są sztangi. <laughs> Jakub, super siłka. I ty w ogóle masz 14 lat. Ja na przykład nie pamiętam, co robiłem, jak miałem 14 lat, ale Jakub wjeżdża, robi sobie siłkę, trenuje. Chcieć to móc. Siłownia Kołaki Gym. Nadesłał nam ją 18-letni Boguś. Ale siłka na tym, na strychu. Kurczę, jak to wygląda. <laughs> Ej, Boguś, nie obraź się, ale ja się czuję, jakbym się trochę cofnął w czasie. Nie mam tutaj absolutnie nic takiego negatywnego na myśli. W ogóle <laughs> zobaczcie, maszyna do nóg zrobiona z krzesła starego. Niesamowite. Czuję się, jakbym się cofnął w czasie. Tutaj widzę tą twoją siłownię, ale tak jak mówię, nic negatywnego. <laughs> Jest telewizorek, jest jakieś łóżko, można tylko spać i robić trening. Albo tylko pić, jeść, spać jak Tamagotchi. Rewelacja, siłka rewelacja, serio. No zobaczcie sobie, kurczę, Kołaki Gym. <laughs> Super jest siłownia. O, i u Kuby płyta OSB, w ogóle płyta OSB niesamowicie oddaje moim zdaniem. Teledziki, w ogóle jaka forma, patrzcie, jak jest ława, ale schludnie tutaj masz w ogóle. Nie jest jakaś ogromna ta siłka, ale jest wystarczająca po to, żeby zrobić dobry trening i mam nadzieję, że taki trening wchodzi i taki Jakub ma Ci wchodzić. U Pawła tak samo, spokojnie, jest ściana z cegły, jest jakieś krzesełko, jest ława, jest drążek, są ciężary. Nie trzeba więcej, jeżeli ktoś chce robić formę, nic nie trzeba więcej. Słuchajcie, ja Wam rzucam tutaj moją siłkę i forma, ta forma, która jest za mną, tutaj Wam rzucam zdjęcie, to jest forma właśnie, którą zrobiłem na tamtej siłce. I my trenowaliśmy z Arkadiuszem, tam było 2 metry na 4, my tam mieliśmy z 8 metrów. Słuchajcie, to są tylko chęci. Zresztą widać, jakie wy tu macie formy, jak wysyłacie tę siłownię. Jarek nam przesłał swoją siłownię. Widzę tutaj 350 kg ciężaru, ławka z Hesa. No Jaro, masz tutaj niezłą kuźnię, powiem Ci. Padasz, robisz porządny trening, schowasz wszystko, możesz wjechać autem, bo to widzę, że chyba jest taka Właśnie siłka w garażu takim, bardzo ładna siłownia u Jarka. Super, i ta ława z Hesa, kurczę, jak ona w ogóle jest ładna ta ława. Damian ma siłownię, <laughs> siłownia jak drzwi podpisane, Train Hard Home. No zgadza się, domowa siłka. Fajnie to wygląda. Jest wszystko. Tutaj jest wszystko. Jest porządna ława. W ogóle ława widzę bardzo podobna do mojej. I widzicie, tutaj na przykład nie ma takiego ładu i składu, już jak widzieliśmy tam na siłowni tej, której kolega wysyłał z płyty OSB, ale to nie jest w ogóle nic negatywnego. O, w ogóle ten łańcuszek trochę wieśniak, czekajcie, muszę... To nie jest w ogóle nic negatywnego, że tak jest, bo właśnie na tej siłowni to pasuje, że te ciężary sobie po prostu leżą. I tyle. I tutaj nie ma czego szukać. Jest rewelacja, no bardzo fajna siłownia. Szymon Bajorek. Ale tutaj też widzę taki klimacik. I co tutaj Szymonek nam przygotował? Szymon ma, widzę, wyciąg, Szymon ma ławę, Szymon ma hantle, Szymon ma worek, Szymon ma wszystko to, czego potrzeba. Poza dipami i drążkiem po raz kolejny. Albo mi ich nie pokazujecie, albo ich nie macie. Jak ich nie macie, to bardzo, bardzo, bardzo źle. O tak powiem. Rewelacja. Adam. Siema, wysyłam Ci siłownię, same najpotrzebniejsze rzeczy, wiadomo, ciągle będę uzupełniał, w planie jest dużo rzeczy, żeby to wizualnie wyglądało lepiej. W ogóle ciekawa planeta, to jest chyba Saturn, tak? Saturn jest pomarańczowy, czy Jowisz? Może Jowisz, nie wiem, Saturn albo Jowisz, które bardziej chyba Jowisz. Tutaj tak mi się wydaje, że to właśnie jest Jowisz, możecie napisać. Siłownia chyba w pokoju widzę po prostu. Też szłoby zrobić wszystko. Tutaj można by było dać wyżej te stojaki, podciągać się, a można by było je dać niżej, położyć dwie sztangi, robić dipy. Także w sumie tutaj nie mówię, że u Ciebie, Adam, czegoś brakuje. Jakiś tam plakacik z tyłu sobie wrzuci. Bomba. Natan zbudował sobie tutaj siłownię. Natan mówi, że ma challenge oczekiwania, w którym go odwiedzę. No Natan, słuchaj, cierpliwy to i kamień ugotuje, ktoś tak mówi. U Ciebie jest tak poprawnie. Widzę, są jakieś takie akcenty. Widzę jakaś przekreślona miejscowość, jakiś tam znak. Może nawet dobrze to zamazałeś, żeby nie było jakiegoś przypału, bo wiecie, ze znakami to jest tak, że ich nie można ogólnie mieć, bo to jest jakiś tam przedmiot. Nie wiem, teraz zmyślę nazwę przynależności publicznej, czy jakiejś tam państwowej i ich nie można ogólnie mieć, jak one są gdzieś na złomowisku, też ich nie można kupić, bo kiedyś chciałem, to wiem, że za to trochę przypał jest. Poręczy do dipów nie masz. Musisz zrobić. Nie masz, no co ci powiem, musisz zrobić. Oczywiście żartuję, nic nie musisz. Nie, są poręcze do dipów. Dobra, Natan ma wszystko. Mikołaj. Legenda głosi, że mój ojciec kiedyś na takiej ćwiczył. A to nie jest szczata? Wygląda jak szczata. Nie, no byłyby takie wysokie stojaki przy ławce? Weźcie mi powiedzcie, moim zdaniem one, te ciężary jakieś takie... Dobra, Mikołaj, wysłałeś mi siłownię szczata, jak nic. No tak, bo sztanga ma nawet różne długości tulei. Dobra, fajna, ogólnie ma klimacik ciekawy, ale to siłownia szczata, pomijamy. Bartek, co ty tutaj masz? Siłka w pokoju, widzę na poddaszu, są stojaki, są akcesoria, jest worek, <laughs> bo obok są krzesła. Kurczę, dla mnie to jest takie niepojęte, powiem wam. Ja kiedyś miałem siłkę w domu, jak był okres, jak wszyscy byliśmy zamknięci w domach, wiecie, tam kwarantanny, te sprawy, ale jakoś ja tego nie czułem, mi się źle trenowało w domu. Nie wiem, szapobarze w ogóle wam się chce tak jechać, fajna siłka. Rafał ma ciężary, widzę, bitumiczne, spoko opcja do trenowania w domu, ta czerwona sofa, są gumy, jest drążek, są dipy, jest ławka, sztanga olimpijska, Rafałek ma wszystko, ma maty. Kurczę, ile ty tutaj masz sprzętu? Naprawdę masz dużo sprzętu. Co ty tutaj, Dzior, masz? O, u Dziora widzę tak, jest szafa, albo przynajmniej lustra z szafy.
które są eleganckie. Ja też mam to lustro właśnie z szafy. Dużo sprzętu, trochę mało miejsca, ten kłopot co u mnie, <laughs> ale sprzętu masz co niemiara. Można zrobić, widzę u Ciebie wszystko, wyciąg, góra, dół, drabinki, drążki, bardzo dużo sprzętu i jest klimacik przez te cegły. Dzior, super siłka, poprawna, ładna, elegancka siłka, Dzior. Cześć, wysyłam swoją siłownię, którą mam w swoim pokoju i tworzę ją 2 lata. Po raz kolejny siłka w pokoju. No kurczę, ale masz tutaj porządeczek. <laughs> Jak na to, że ty to... A gdzie masz na przykład komputer i tak dalej? Są, widzę, dzikusy. Ta ścianka bardzo ładnie z cegiełki wygląda. Nie wiem, co wy myślicie, ale moim zdaniem jest elegancka. Nie mam się do czego tutaj przyczepić. Karol wysłał zdjęcia swojej siłowni. Siłowni, którą ma w takim, widzę, trochę garażu. <laughs> Ma stojaki z drewna. Ma tutaj swój klimacik. Jest napis nie wychodź, jest sofa, żeby odpocząć, jest brama, są maszyny do rozpiętek, drewniany podest, jest stolik z palety, są sztangi, są wędki, także widzę w międzyczasie pasja do wędkowania. Dosyć dobrze to wygląda. Sympatyczna siłownia, mi się podoba. Ej, w ogóle nie było takiej siłowni, która by mi się nie podobała. Bartek napisał tak: cześć Michał, potrzebam zdjęcia swojej kuźni, ot taka zwykła siłownia w piwnicy. Można wszystko przećwiczyć. Jedynie czego mi trzeba, to wyciąg dolny, ale ćwiczy mi się tu lepiej niż w domowej, niż w miejskiej siłowni. I w sumie ci się nie dziwię, bo widzę, że tutaj masz wszystko, masz elegancko, wszystko poustawiane, może nie wszystko, bo tam widzę jakieś hantle sobie leżą, ale dobrze, one tam mają leżeć, one tam mają być. Jest, widzę, dobra ława, jest, widzę, sztanga olimpijska. Można by tutaj było serio dobrze się zajechać i zrobić dobry trening. Patpol 2008, siema, jestem Patryk, większość sprzętu na mojej siłowni wykonałem sam, a tak ona wygląda. Patpol, sprawdźmy cię, już cię sprawdzamy, już się ładuje bardzo wolno nam się, czemu nam się to tak wolno ładuje? Siłownia w garażu, bardzo schludna i elegancka, do tego jest mocna ława, dużo ciężaru, potężny drążek, bo widzę, że jest bardzo masywny, jednocześnie będący stojakami do przysiadów OHP czy innych tego typu ćwiczeń. Można tutaj robić formę. W ogóle na każdej z tych siłowni można robić formę. Kurczę, powiem Wam, ciekawa jest ta kolorystyka, niebiesko-czarna. O kurczę, Jakub, ile Ty tutaj masz sprzętu? Widać, że to jest mocny zawodnik. Ja tutaj nie mogę się do niczego przyczepić. Widać, że to jest siłka zawodnika, są pasy do przysiadów. Tutaj naprawdę wlatuje mocny trening. Tutaj chyba jakiś mocny trójboista trenuje. Ciekawią mnie wyniki Jakuba, bo dobrze ta siłownia wygląda i myślę, że patrząc, że tu trochę jest tych dyplomów i medali, to Kuba chyba się nie chwali, ale robi mocne wyniki. Widzę, że Patryk rozpoczyna swoją przygodę z siłką. Ma troszkę sprzętu takiego, można powiedzieć, dla początkujących, ale bardzo dobrze. Patryk się wdroży i jeszcze tutaj zaczaruje. Ławka z sanek, są hantle. Na początek rewelacja. Patryk chciał tutaj Wam pokazać, że można trenować w każdych warunkach i to w sumie jest prawda, bo widzicie, <laughs> ławka z sanek, nie widziałem czegoś takiego jeszcze. Patryk, mega zajawka, działa i tak dalej. Jak z czasem sobie dołożysz sprzętu i będzie rewelacja. Marcel Knapiński. O, u Marcela widzę jest pustaczek na ścianie. To dobrze świadczy, bo to znaczy, że będzie chamska siłka. Poczekajmy chwilę, niech załadują mi się zdjęcia. Siłownia Marcela Knapińskiego. Co tutaj Marcel ma? Widzę, Marcel ma trochę obciążenia. Marcel ma ławę potężną. Widzę, Marcel ma mocną ławkę. To jest chyba ławka z Kasportu, z tego co kojarzę. Kiedyś miałem z nią do czynienia, albo z Marbo. Marbo albo Kasport, ale ona jest dosyć wytrzymała ta ławka, naprawdę dużo kilo można na niej robić. Są stojaczki, są sztangi, gryfy łamane, gryfy proste, jest wyciąg, jest pas, jest drążek, czego u niektórych brakowało. Czy są poręcze do dipów? Już Cię, Marcel, sprawdzam, nie widzę. Jest klimat, jest okienko wentylujące, są małe hantle do rozgrzewki, są gumy, można naprawdę działać. Dosyć, dosyć klawo wygląda ta siłownia, Marcel, twoja. Myślę, że da się tam zrobić dobry trening i na pewno taki robisz i takich Ci życzę. Siłownia Rafała. Siłownię Rafała kojarzę, widziałem film z Kamilem, dodatkowo my z Rafałem się znamy osobiście, bo kiedyś startowaliśmy nieraz na zawodach i u Rafała, zobaczcie, jaki to jest profesjonalizm. Rafał to jest taki trochę profesjonalizm. Rafał prowadzi swoją sekcję trójboju, co zresztą widać, dużo obciążenia, potężna ława i to taka naprawdę potężna, potężna to ława zawodnicza, hesowska ława, do tego patrzcie, ile krążków czerwonych, patrzcie, ile sztang. U Rafała, no full wypas taki treningowy. Rafał, nic do zarzucenia, parę plakatów <laughs> i mamy wszystko, nie, żartuję, żartuję. Fajna siłownia, Rafał. No zresztą, no, czy mógłbym się tutaj do czegoś przyczepić, tak szczerze? Weźcie mi to powiedzcie, czy ja na przykład mógłbym się tutaj do czegoś przyczepić? No nie, po prostu nie mógłbym, bo jest tyle fajnych rzeczy, że nie ma się do czego przyczepić. Ej, tu jest serio dobry klimat. Jaka ława w ogóle, ej. Ale tutaj masz miejsce do ładowania. Ława z roka, są hantle, są puzzle. Kurczę, jakiś taki widzę, masz trochę hangar, jest barkownica. O kurczę, często się mówi tak, że najlepsze zostaje na koniec. Tutaj w ogóle nic nie jest zaplanowane, po prostu ten filmik mi się pobierał, bo zajmuje 600 mega. Czekajcie, muszę to dobrze przemyśleć. Plakaty są, do tego się nie przyczepię. Dipy? Nie no, na pewno są. Gdzież na takiej siłce by nie było dipów. Jest suwnica. Jest maszyna płaczu na hantle, są plakaty. Jest w ogóle fajne przedstawienie siłowni. 50 nawet są, ej! Kurczę. Ileż maszyn tutaj jest.
I raczej ciężko nie zgodzić się z tym, że siłownia Greka po prostu rozwaliła system. Zobaczcie, jak to wygląda, ile tutaj jest sprzętu i tak dalej. Bardzo ładna, kompletna, niesamowita siłownia Grek, także graty dla Ciebie, bo super to wszystko zaaranżowałeś.
I co my tu mamy? O kurczę, ale piwnica, Wojtas, ale dałeś czadów. Ej, chciałem to zrobić, chciałem zrobić wyciąg z koła od roweru. Ubiegłeś mnie, miałem ten projekt, nie wiem, czy kojarzycie, że stary rower przerabiałem na siłownię. Okej, Wojtas, jest klimacik. Ej, serio to mocno wygląda, Wojtas. Są poręcze do dipów. Czekaj, zaraz cię czymś zagnę. Jest mocny wyciąg, jest drążek. Są plakaty, kurczę, Wojtas ma wszystko. W ogóle panele na podłodze, to też jest niesamowite. Niby tu cegły, ale tutaj panele. No i cegiełka, kurczę, taka trochę zakurzona, ale dobrze wygląda ta cegiełka. Napiszcie, jak się podobało. Też przepraszam osoby, których siłownie na przykład się nie pokazały, z tego względu, że tu na przykład był jakiś kłopot z transferem albo coś w tym stylu. Ale będzie też kolejna edycja oceny siłowni widzów. Mam nadzieję, że wtedy uda się pokazać wasze miejsca do trenowania. Mam nadzieję, że nadmiernie was nie zanudziłem, a jeżeli ktoś dotrwał do końca, to ogromne chapeau bas i możecie na przykład napisać kondor. Kondor, takie słowo. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, to niech napisze kondor i znaczy to, że jest giga sigmą. Jak ktoś napisze kondor. Takie coś ode mnie.
Dzięki. Dzięki osobom, które wysyłały siłownię, dzięki tym, którzy byli do końca i dzięki tym wszystkim, którzy mnie oglądają, lajkują, wspierają i kupują z kodu na WKDziku. Pozdrawiam Was cieplutko. Hej!